Wiesz, co ci chcę powiedzieć? Nie bój się. Nie bój się, żeby nie wiem, co się działo. Nie pozwól swojemu sercu zwariować ze strachu. Wręcz przeciwnie. Pozwól swojemu sercu zobaczyć, że Bóg kocha ciebie. Dzisiaj święty Pan pisze: bracia, jeżeli Bóg z nami, któż przeciwko nam? On, który nawet własnego Syna nie oszczędził, ale go za nas wszystkich wydał, jakże miałby także wraz z Nim wszystkiego nam nie darować? Któż może wystąpić z oskarżeniem przeciw tym, których Bóg wybrał? Czyż Bóg, który usprawiedliwia? Któż może wydać wyrok potępienia? Czy Chrystus, Jezus, który poniósł za nas śmierć? Bracie, siostro, nie lękaj się. Paweł pisze dalej. Któż nas może odłączyć od miłości Chrystusowej? Proszę cię, uwierz temu słowu, bo to tylko w twojej mocy jest, żeby zdecydować, czy wierzysz, czy nie. A nawet jeżeli boisz się uwierzyć, to pozwól sobie podjąć decyzję, że tym razem uwierzę temu słowu. Posłuchaj, co Paweł dalej mówi. Któż nas może odłączyć od miłości Chrystusowej? Utrapienie, ucisk czy prześladowanie, głód czy nagość, niebezpieczeństwo czy miecz? Nie proszę cię, żebyś uwierzyła mi, mojemu słowu, żebyś poszedł za moim słowem. Posłuchaj, co dalej mówi do ciebie i do mnie święty Paweł. Posłuchaj. I jestem pewien, że ani śmierć, ani życie, ani aniołowie, ani zwierzchności, ani rzeczy teraźniejsze, ani przyszłe, ani moce, ani co jest wysoko, ani co głęboko, ani jakiekolwiek inne stworzenie nie zdoła nas odłączyć od miłości Boga, która jest w Chrystusie Jezusie, Panu naszym. Posłuchaj, Paweł wie, co mówi. Niedawno słuchaliśmy o tym, jak brał udział w mordowaniu chrześcijan. On był tym, który wyciągał mężczyzn i kobiety, jak mówią dzieje, wyciągał z domów, żeby ich zabijać, mordować. Miał dużo na sumieniu. Przyszedł do niego Pan i to spotkanie spowodowało, że zobaczył Jezusa i oślepł. Kiedy widzimy Boga, ślepniemy. To jest tak potężna jasność. I nawet jeżeli coś ciężkiego, trudnego dzieje się teraz w twoim życiu, to Bóg we wszystkim współdziała dla naszego dobra, z miłości do ciebie, do mnie. Więc nie bój się, nie lękaj się, proszę. Uwierz temu słowu, poczytaj link w opisie i niech ci Bóg teraz we wszystkim błogosławi na tą noc i cały dzień jutrzejszy.